Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokémon Colosseum. Co prawda ostatnio nie zakończyliśmy gry w Pirate Town, ale ja ostatnio tutaj skończyłem, bo trenowałem nieco moje Pokémony. Jak widzicie, już większość z nich ma poziomy pięćdziesiąte. Tutaj jeszcze tylko S P, on ma prawie pięćdziesiąty, więc tylko jedna walka już go będzie miał. Feraligatr, no troszeczkę mu brakuje. Jeszcze wziąłem Aipoma, żeby znajdował mi y, przeróżne itemki. No i w dzisiejszym odcinku, no cóż, w sumie mamy sporo do zrobienia, więc... Ale zanim cokolwiek jeszcze zaczniemy robić, najpierw odwiedzimy komisariat policji, żeby tutaj <laughs> skorzystać z komputera. Bo ja chcę zrobić jedną drobną zmianę w mojej drużynie. Między innymi chcę wywalić yy, Aipoma. Będzie mi niepotrzebny, a za niego wezmę sobie Enteia albo Umbreona. Może Umbreona. Umbreon też ma poziom czterdziesty dziewiąty, też się nim trochę zająłem. Myślę, że ten team będzie ok, ale no cóż, pewności nie mam. W każdym razie jeszcze nie zapisałem Pokemonów po moim treningu, więc zróbmy save'a. Grałem szesnaście minut. No w sumie za długo. No okej, dobra, więc teraz bierzmy się już za konkretnie cel dzisiejszego odcinka. Dzisiaj odwiedzimy zupełnie nowe miejsce, w którym w sumie kiedyś byliśmy, ale dzisiaj odwiedzimy je w ukończone. Także już niektórzy z was mogą się domyślać, o co chodzi. Ale zanim cokolwiek zrobimy, najpierw udamy się do The Under. Nawet nie musimy nigdzie jechać. Skorzystajmy więc z tajnej windy i udajmy się do The Under, gdzie ktoś na nas czeka. A właściwie na dane, które zdobyliśmy w laboratorium. A tą osobą jest Nett. Przez dwa T. A więc skorzystajmy z U F O. No i to was ciekawi tamten itemek po lewej stronie, no ale jego dopiero będziemy mogli zdobyć, no, znacznie później. Tak, i tutaj właśnie mamy centrum dowodzenia Neta. No i jest tutaj również i Meg. O, Wes! Byliście w laboratorium? Wszystko w porządku? Ta. A, jak się cieszę, mój bohater. Ta, takie niezwykłe. Ta. Dobra, więc odwiedźmy Neta. O, Wes! Jak poszło? Znalazłeś jakieś dane? Daliśmy mu płytkę z danymi, albo dysk z danymi. No, to teraz zaczyna robić się ciekawie. Sprawdźmy je. I... A, wygląda na to, że ta płyta zawiera listę Pokemonów. Shadowów, jakie zostały stworzone do tej pory. Ach, no nie. Wygląda na to, że wyczyścili dane. Wes, zostaw to mnie. Yy, jakoś spróbuję odczytać informacje z tego dysku. Nawet jeśli miałby to... Nawet jeśli miałbym je odzyskiwać... Yy, tak w informatycznym języku, bajt po bajcie. Wes, od razu kiedy odczytam płytę, coś z płyty, to dam ci znać na maila.
Okej. Czyli daliśmy dane West <laughs> Netowi, więc to wszystko, co mamy tutaj do zrobienia w tym tajnym budynku Gates Grid. Mm, cześć Wes! Spotkałaś się z tym kolesiem Silvą? Yy, mówi coś, że wybiera się sprawdzić Realgam Tower. A gdzie w ogóle jest ta Realgam Tower? No właśnie. Gdzie jest Realgam Tower? Właściwie co to jest ta Realgam Tower? Tego dowiemy się właśnie w dzisiejszym odcinku, więc znów... Aha, najpierw musimy jeszcze nastawić płytę. Równie dobrze mógłbym wyjść przecież przez ten magazyn w... No, w Pirate. No ale niestety tam znowu bym musiał walczyć z trenerami, dlatego wolałbym tego uniknąć. Także wsiadamy na U F O i wyjdziemy przez Koloseum. To do windy! I siup w górę. No i teraz tutaj nawet się ktoś pojawił. Jakiś koleś. Czego on tu szuka? W końcu skończy-, skończyliśmy tą ogromną wieżę. Ale fu, długo trwało to budowanie. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem w domu. No to chyba dość długo. Idź, idźcie tam sami, zobaczcie. Jest czyściutka i połyskująca. Nawet powiedziałbym wspaniała. No to cóż, chodźmy zobaczyć ten wspaniały cud architektury, który znajduje się właśnie tutaj, gdzie wcześniej była plac budowy. I to jest Realgam Tower. Wspaniała wieża, która w końcu została... Yy, w, w końcu budowa jej została ukończona i wykorzystywana jest jako baza Cypersów. Hmm. I ma również koloseum na szczycie, którym oczywiście, nie trudno się domyśleć, się zajmiemy. Ale to wszystko w swoim czasie. Tak, i oto jest ta wspaniała Realgam Tower i wejście tuż przed nią. Wspaniałe, piękne, połyskujące rzeźby Sudowoodo obracające się nad fontanną. Czerwony dywan rozwinięty wręcz na nasze powitanie. Piękne miejsce, naprawdę. Witajcie w Realgam Tower. Dzisiaj y, jest właśnie otwarcie. Ciekawe. I też fajna muzyczka tutaj jest taka lightowa. Spodziewaliśmy się was tutaj. Proszę, wejdźcie. No, skoro mamy już takie ciepłe zaproszenie, to wejdźmy i odwiedźmy Realgam Tower. Tu mamy piękny, mm, jakby nie wiem, szklany, lodowy pomnik jakby tej wieży, taką rzeźbę. No i tu mamy trzy w sumie drogi, lewo, prawo i do przodu. No cóż, udajmy się może w lewo, skoro już po lewej stronie stoimy. Teraz mamy tutaj takie jakby yy, kolejki. O proszę bardzo. I Mirror B. Cóż on tutaj robi? Fu!
<laughs> Yy, przez ciebie musiałem się kręcić do i ówdzie łez. Zrównałeś nasze plany w Pyre... Zrównałeś z ziemią nasze plany w Pirate. Ale wiesz, już z tobą więcej razy nie przegramy. I ja pokonam cię tym razem. Niech gra muzyka! A, zresztą bez znaczenia. Walczmy! I wow, sam Mirror B po raz kolejny chce z nami walczyć. Tym razem nieco inna muzyczka. Także Hyper Admin Mirror B chce z nami walczyć. A ja zapomniałem ustawić Pokemony i mamy drobny problem. No cóż, w każdym razie wysyła do, walka, do walki nowe Pokemony Golducka i, Golducka i Loudreda. Golduck jest wyższą formą Psyducka. No cóż, w sumie Espeon będzie całkiem dobry na Golducka, myślę. A Feraligatr... A Feraligatr też jakoś sobie poradzi. Okej, więc y, walczmy. Najpierw może Psychic w Golducka i Slash w Loudreda. Tak, Espeon jest dosyć szybki, ale w sumie teraz mój Flygon jest najszybszym Pokemonem, jakiego posiadam. Więc jest naprawdę, naprawdę dobrym Pokemonem. Szybki Pokemon, dobry Pokemon, chociaż nie zawsze. Niektóre wolne również mają naprawdę szereg zastosowań. Na przykład Umbreon. Ho, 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 Shadow Ball! Oj, tego się nie spodziewałem, prawdę mówiąc. I to trochę mnie zabolało. Dobra, jak zwykle moja ulubiona muzyczka. Jakby go tu... Nie, ja myślę, że zmienię Espeona, bo jednak nie będzie najlepszy tej walki. Użyję w walce... Yy... Altari? No w sumie to nie byłby głupi pomysł. Więc użyjmy Altari i slashem rozwalmy yy, Loudreda. Bo on będzie używał... A, i w sumie nie za dobrze zrobiłem. <laughs> Bo miałem rozwalić Golducka, bo on zna Ice Beam. Ale i tak mnie tym Ice Beamem nie rozwali, no przynajmniej mam taką nadzieję. <clears throat> Więc Loudred pada. No prawdę mówiąc, w ogóle się nie spodziewałem tego, że może znać Shadow Ball. O, Espeon level upuje bardzo ładnie. I pierwszy Ludicolo, pierwszy z trzech. No i naprawdę jest to niezwykle uciążliwy Pokémon. No i Ice Beam, prosto w altarkę to zabrało mi naprawdę, naprawdę dużo. Więc użyjmy Fly na Ludicolo i itemkiem jakimś podleczmy naszą altarkę. Mam nadzieję, że... Oj, trochę mało ultra boli, ale to się jeszcze wyrówna kiedyś tam. Mam dwa super potiona, mi potrzebny jest hyper potion. Mam takie? No super, nie. Dobra, więc użyjmy full restore w takim razie. Także Altaria, leć w górę. Unikniemy w ten sposób Ice Beama Golducka. No i Ludicolo używa Rain Dance. No ten atak w jego wykonaniu może być naprawdę dosyć irytujący, bo może mu dodać speeda albo dodać życia.
Znaczy stopniowo dodawać. Dlatego trzeba być ostrożnym. No i Hyper Potion. Szlag by to. No i ten Ludicolo teraz niezwykle wzmocnił swoją szybkość. Więc jak widzicie teraz y, drugie starcie z tymi adminami wcale nie jest y, proste. Mówię adminami, bo będziemy właśnie teraz walczyli ze wszystkimi czterema cyber adminami, z jakimi walczyliśmy do tej pory. No i Fly! Czy to wystarczy na Ludicola? Nie. W sumie to nie był chyba dobry pomysł użycie Altarii tutaj. Chociaż w sumie Altaria jest chyba szybsza od Goldaka, przynajmniej mam taką nadzieję. Więc użyjmy Flya jeszcze raz na Ludicolo. Albo nie, wykończmy po prostu Goldaka. To będzie najrozsądniejsze moim zdaniem rozwiązanie. O shit. Ludicolo też zna Ice Beam. No ale trochę słabiej to przywaliło niż wykonanie Goldaka. No i teraz chyba będę musiał wymienić Pokemona. Bo mam dosyć mało przedmiotów leczących. To jest właśnie główny błąd teraz. No, zapomniałem zrobić zakupów. Niech to. Tak to jest, jak się spieszymy na nagranie. Dobra, po troszeczku expa i wchodzi do akcji kolejny Ludicolo. Jeszcze na wyższym poziomie, żeby było śmiesznie. E, dobra, więc lepiej zmienię Pokemona i... Mm, w sumie czego mógłbym tutaj użyć? No w sumie nie mam za bardzo czego użyć, bo czego bym nie użył, to może paść. No dobra, spróbujmy Medicham. A Feraligatrem przywalmy w tego drugiego Ludicola, może go to wykończy. Może mi się uda go pokonać. No i Ice Beam, prosto w Medicham. No to zabrało minimalne wręcz obrażenia. A, drugi ma widać Rain Dish, bo nie jest szybszy mimo wyższego poziomu. Także pierwszy Ludicolo, po który był dla mnie sporym problemem, padł w końcu. No i teraz wchodzi kolejny nowy Pokémon, jakim jest Armaldo. Jest to Pokémon robak kamień, jest to wyższa forma Anorita. I Leech Seed, prosto w Feraligattra. Armaldo jest dosyć dobry w ataku, więc na niego trzeba być dosyć, no bardzo ostrożnym. O, ale Surf będzie na niego idealny, bo w końcu to jest robak, yy, Pokémon robak kamień. Więc Surf, Feraligatr! Przywal najmocniej jak potrafisz. No, dla Ludicolo to zabierze naprawdę znikome obrażenia, podwójne... Podwójny resist. <laughs> No i na naszą niekorzyść Armaldo przetrwał. No ale drugi Ludicolo pada po jeden high jump kicku. Medicham był wrę była wręcz idealnym wyborem.
<clears throat> Naprawdę High Jump Kick jest potężny, ale nie wiem, czy przetrzymamy tego Aerial Ace'a. O, wytrzymaliśmy bardzo ładnie. Więc w takim razie ostateczny surf. No, lecisz, Feraligatr. No i tym oto sposobem, jakieś bez <laughs> w sumie większych problemów, no ale jednak drogi jakieś tam były, pokonaliśmy Mirrora B. Teraz więc wiecie, dlatego trenowałem nieco moje Pokemony. Chociaż w sumie dużo nie musiałem. Więc pokonaliśmy Mirrora B. Jestem wspaniałym tańcerzem, ale nie potrafię wygrać w walkach. No niestety, nawet nie popatrzyłem, dostaliśmy kasę, ale na pewno trochę. Dosyć sporo. Niemożliwe, ale trudno, przyznaję się do porażki. Dobra, jestem już skończony, więc oddam ci to. Masz! I dostaliśmy czerwoną jakąś odznakę. Powiedzmy, że to jest prezent od naszego wspaniałego mistrza Naskóra. Musisz go wziąć, bo bez niego donikąd nie zajdziesz. Ale może lepiej dla ciebie byłoby, gdybyś tam nie szedł. <laughs> I Mirror B poszedł sobie. No cóż, ale Mirror B nie jest ostatnim liderem e, Cybersów e, w tej Real Game Tower. Chociaż to jeszcze nie jest Real Game Tower, to jest dopiero mm, jakby przedsionek Real Game Tower. Ale już widać, że ciężko jest, już mnie tutaj urządzili nieźle. Więc tak, lekko podleczymy niektóre z moich Pokemonów, może Altarkę. Tutaj mam jeszcze super potiony, to je też można wykorzystać na przykład na Espeonie czy Medicham. Albo na Feraligatrze, bo on mi się przyda w następnej walce. No dobra, powiedzmy, żeby było ok. Teraz zrobimy jeszcze zmianę, wymienię Espeona na Flygona, pokażę wam Flygona w akcji. Dobra, więc lecimy dalej na podbój przed Real Game Tower. Tak, tu mam zakręt, więc musimy jeszcze raz się przejechać. Później te drogi coraz bardziej będą zawikłane. Tu jest jeszcze w miarę spokojnie. No i proszę bardzo, kolejny Cyber Admin Ducky. <laughs> Nie miałeś szczęścia, że wpadłeś akurat na mnie. Twoje przygody trwały już za długo. Ja, Duckim chce z nami walczyć. Więc Cyber Admin Duckim chce z nami walczyć i wyśle do walki. Co on to wyśle? Ja wiem, co on wyśle, a wy jeszcze nie. Wysłała Claydol oraz Whiskasha. Uuu, tego się nie spodziewałem. Prawdę mówiąc. No ale dobra, myślałem, że będzie Flygon. W każdym razie też Flygona ma, tak jak ja, dlatego go wziąłem, bo chciałem przywalić czymś smoczym.
A więc dobra, walczmy. Więc tak, yy, Crunch będzie super efektywny na Claydol, bo to jest atak typu mrocznego. A Feraligatr użyj może Screech, Slash, dobra. Rain Dance. No i Flygon jest moim najszybszym Pokemonem. Ma speed aż sto dwadzieścia trzy. No aż, to nie jest jakaś nadzwyczajna statystyka jak na Pokemona na tym poziomie, no ale bez treningu E V, no cóż, nie jest tak tragicznie. No i teraz co zrobi przeciwnik? <laughs> Sunny Day. Wyjątkowa kontra na mój atak. No i Whiscash używa Ice Beam. A niech to! To prawie wykończyło Flygona, bo ma dosyć niski specdef. Dobra, więc <laughs> może zmiana? Do tej walki będzie dobry Umbreon. Jeszcze raz Rain Dance. Bo nie jestem pewien, ale ten Claydol chyba zna y, Solar Beam. I być może właśnie dlatego używa Sunny Day. Nie, Psychic. Na szczęście nie działa to na Umbreonie. Whiscash używa Ice Beam, to powinno zadać niewielkie obrażenia Umbreonowi. Tak też i myślałem. Więc teraz zrobimy tak. Mój Umbreon na pewno zna Confuse Ray, więc użyję go na Whiskashu, bo to jest Pokémon wyjątkowo wytrzymały i wyjątkowo wkurzający, więc oszołomienie na pewno mi pomoże w walce z nim. Tutaj trzeba bić jak najbardziej taktycznie, krytyczny surf idealnie. Więc Claydol pada i Whiskashowi też zabrał to spore obrażenia. Właściwie Claydol jest wyższą formą Baltoya, którego chyba już mieliśmy okazję zobaczyć. A z kolei Whiscash jest to wyższa forma Barboacha. Tego już na pewno widzieliśmy i to nie raz. Dobra, w takim układzie Confuse Ray i Whiscash jest oszołomiony. Oszołomiona, bo to jest nawet ona. I czy walnie sama w siebie? Oczywiście! <laughs> Super. No dobra, więc teraz zróbmy tak. Ten Flygon zna Earthquake, więc yy, dobrze było po prostu go rozwalić czym prędzej. Także Surf, miejmy nadzieję, że przywali ostro. Zabierz mu chociaż pół H P. Tak, w snach chyba. O, krytyczny surf Whiscash. Whiscash pada. Więc cudem, szczęściem pokonaliśmy kolejnego Pokemona Dakima. I do akcji wchodzi Forretress. Kolejny dość wkurzający Pokémon i Flygon używa znowu Sunny Day. Tutaj za wszelką cenę chcą mi osłabić moje wodne ruchy.
Zobaczymy, czy Secret Power nada jakiś dodatkowy efekt. Bo jest też taka szansa. Niestety nie. No ale cóż, teraz będę musiał oszołomić znowu Forretressa. Mam nadzieję, że mi się to jakoś uda. Bo Forretress też może użyć Protect i później na przemian będą używali Earthquake. Więc to też może być trochę bolesne. No i Sunny Day. Znaczy Sunny Day, Solar Beam, co ja mówię. Solar Beam może naprawdę nieźle mi dowalić. Dobra, co zrobi Forretress? Przywali nam, czy walnie w siebie? W siebie. Na szczęście. Dobra, deszcz pada. No okej, więc spróbujemy y, Secret Power we Flygona, ale mimo wszystko mam nadzieję, że ten surf go jakoś y, powali, pokona. Bo to jest jedna z moich ostatnich nadziei. Bo jeżeli to stanie mi się... Ach, pada, jest. Jest dobrze. Bo ten Solar Beam naprawdę mógłby mnie mocno zaboleć. I oj, Forretressowi zadał też niemałe obrażenia. No i teraz w akcji wchodzi ostatni chyba Pokémon Dakima, jakim jest Houndoom. Pokémon mroczno-ognisty, którego również rozwalę jednym surfem, bo no wiadomo, Pokémon ognisty. Ale <laughs> krytyczny Secret Power też zrobił swoje. Forretress oszołomiony i wali w siebie, no to już mamy pewne zwycięstwo. O ile surf nie spudłuje, ale ma sto procent celności, także nie powinno to być e, żadnych problemów, jeśli o to chodzi. No ale dla... Nie, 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 nie w tego, w tego. Dla pewności. No, Quick Claw jeszcze zadziałał. Bo nie wiem, czy na wizji dawałem Quick Claw Umbreonowi, ale w każdym razie dałem go Umbreonowi. Jakbym o tym kiedyś tam nie wspomniał. Oj, level up dla y, Feraligattra, troszeczkę expa dla Umbreona i ostateczny surf. To po raz kolejny pokonaliśmy Dakinga! Znaczy, Dakinga, to nie ten koleś. Dakima! Nie ta część, orre. Więc Feraligatr wow, po tysiąc expa. Pięknie, pięknie. A więc kolejny Cyber Admin Dakim pada. Ach, dlaczego przegrałem z tym gościem? Nie wiem, cztery tysiące siedemset, ładna wypłata. Nie pogniewałbym się za taką w realu. Do tej pory dużo walczyłem i przegrywałem jedynie z mistrzem Naskórem i z tobą. A teraz trzymaj to. To przepustka do terroru i rozpaczy. Dostaliśmy zieloną odznakę. Jeśli myślisz o odwrocie, to zrób to teraz, póki masz na to czas. Wracaj do swojej mamusi. <laughs> I mistrz, były mistrz takim, już go obaliłem dwa razy. Już stracił swoje mistrzostwo, został pokonany. No i cóż, moje Pokemony nie mają się najlepiej, więc yy, cóż. Wróćmy się do przedsionka na tej wspaniałej budowli, jaką jest Realgam Tower.
Tak. I witamy na początku. No cóż, to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku z serii Pokémon Colosseum. Więc cóż, ja z wami się żegnam, to do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Ja między odcinkami jeszcze postaram się zrobić zakupy i zaopatrzyć w Pokebole, no oczywiście. Czyli w sumie to zrobić zakupy. No i wyleczyć moje Pokemony. A może jeszcze trochę bym potrenował. A w sumie, mniejsza z tym. No to cóż, to do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Pokémon Colosseum i być może nie tylko. To cześć!